Dzień dobry, cześć, czołem! Zdrowie, zdrowiem, a nie zdrowie, nie zdrowiem. W związku z tym, że na kanale jest dużo Angeliki, zdrowe są wybryki, a część z was zasubskrybowała ten kanał tylko po to, żeby patrzeć, jak ja piję piwo. Dzisiaj mam piwo. Wielu z was powie, że to nie piwo, ale jednak. Czerwony lager z Książęcego. Najpopularniejsza recenzja do tej pory to ciechan lagerowe. Także piję większość lagiery i tu mam lagier. Od tego lania z wysoką pianą, które będziecie mogli tutaj zobaczyć, które widzieliście. No, pianka już zdążyła zniknąć, zanim ustawiłem sobie co i jak. Czerwony lagier, czy tak tam, jak to woli, lagier wiedeński, pieni się, no tak fajnie się pieni. Pachnie tym słodem takim, tym, przepraszam, no dobrze mówię, słodem pilzneńskim. A palonego nie czuję nic, żadnych takich aromatów. Ale taki zapach charakterystyczny dla pilsów, dla pilsnerów jest. I jest też żelazo. Definitywnie. Ale jakoś tak słabo. Słabo po chwili. Wyczuwalne. Po roztarciu na ręku. Trochę. Może to jakaś zmyłka. Barwa taka bursztynowa trochę, co? Nie jest to taki typowy amber, amber, ale taki no ładny kolor. Przyjemnie się go ogląda.
Jakaś tam goryczka, z naciskiem na jakaś tam, bo niezbyt wysoka. Przynajmniej dla ludzi przyzwyczajonych. Woda. Tak. To lager. Być może czerwony. Trochę pilsowaty. Woda z odrobiną goryczki. A goryczka trochę wyższa. Ależ treściwa recenzja. No to ja mu daję tak 2 na 5. 2, 2,5. 2. To tyle. Tak mi smakuje Książęce czerwony lager. Jak lager. Woda z goryczką. Plus za to, że goryczka troszkę większa i no i plus za to, że ten pilzneński taki słód, charakterystyczny zapach albo moje urojenia daje się wyczuć. Dziękuję, do usłyszenia. Cześć!